Witajcie, kochani. Czy wiecie, że aż osiemdziesiąt trzy procent osób po sześćdziesiątym roku życia traci masę mięśniową, nawet o tym nie wiedząc? A co najbardziej szokujące, często ta utrata jest przyspieszana przez produkty, które wszyscy uważamy za zdrowe. Tak, ten owoc, który jecie codziennie, myśląc, że robicie coś wspaniałego dla swojego zdrowia, może po cichu sabotować waszą siłę mięśniową. Wyobraźcie sobie, staracie się dbać o zdrowe nawyki, chodzicie na codzienne spacery, unikacie smażonych potraw i przetworzonej żywności, a mimo to czujecie coraz większy problem z wstaniem z krzesła bez podparcia. Ramiona wydają się słabsze, nogi mniej stabilne, a to uczucie braku równowagi tylko się nasila. A co jeśli powiem wam, że część tego problemu może tkwić właśnie w tej misie z owocami w waszej kuchni? To, o czym wielu lekarzy nie mówi, to fakt, że po sześćdziesiątym roku życia nasz organizm się zmienia. Metabolizm nie działa już tak jak wcześniej, wchłanianie składników odżywczych przebiega inaczej, a to, co kiedyś było korzystne, może zacząć działać przeciwko nam. Zwłaszcza jeśli chodzi o pewne rodzaje owoców, które, choć to zaskakujące, mogą przyspieszać utratę mięśni, która naturalnie postępuje wraz z wiekiem. Dziś ujawnię pięć owoców, które najbardziej szkodzą waszym mięśniom po sześćdziesiątym roku życia, a co ważniejsze, pokażę wam dokładnie, co w zamian włączyć do diety, aby odzyskać siłę, energię i samodzielność. Jeśli czujecie, że tracicie witalność mimo dbania o siebie, ten film może całkowicie odmienić jakość waszego życia. Doktor Aleksander Reis, specjalista od żywienia i zdrowia seniorów, upraszczamy naukę dla pełnej i aktywnej długowieczności. Zacznijmy od zrozumienia, dlaczego ten temat jest tak ważny. Po sześćdziesiątym roku życia nasz organizm doświadcza zjawiska zwanego sarkopenią, naturalnej utraty masy mięśniowej, która następuje wraz z wiekiem. Badania pokazują, że tracimy około jeden procent do dwóch procent masy mięśniowej rocznie po pięćdziesiątym roku życia, a proces ten znacznie przyspiesza po sześćdziesiątym. Ale dlaczego niektóre owoce mogą pogarszać ten stan? Odpowiedź tkwi w połączeniu trzech czynników, które zmieniły się w waszym ciele. Po pierwsze, zmniejszyła się wrażliwość na insulinę, po drugie, zdolność do przetwarzania cukrów nie jest już taka sama i po trzecie, organizm potrzebuje teraz więcej białka, aby utrzymać mięśnie, niż potrzebował, kiedy byliście młodzi. Wyjaśnię to na prostym przykładzie. Kiedy spożywacie owoce o wysokim indeksie glikemicznym, wasz organizm uwalnia większą ilość insuliny, aby przetworzyć te cukry.
W młodszym ciele byłoby to całkowicie do opanowania, ale po sześćdziesiątym roku życia ten skok insuliny może zakłócać zdolność organizmu do syntezy białek, właśnie tego, czego wasze mięśnie potrzebują, aby pozostać silne. Badanie opublikowane w Gerontologia Polska objęło tysiąc dwieście osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia i wykazało, że osoby spożywające większą ilość pewnych owoców o wysokim indeksie glikemicznym wykazywały średnio o czternaście procent mniejszą siłę mięśniową po trzech latach w porównaniu z osobami, które ograniczały spożycie tych samych owoców. Czy zauważyliście, że po zjedzeniu pewnych owoców odczuwacie spadek energii lub nawet lekkie osłabienie w nogach? To może być wasz organizm próbujący poradzić sobie z tym skokiem cukru, który ostatecznie utrudnia utrzymanie mięśni. I pamiętajcie, nie mówię, że owoce są złe. Wręcz przeciwnie, wiele z nich to prawdziwe skarbnice składników odżywczych. Chodzi o to, aby wiedzieć, które wybierać i jak spożywać po sześćdziesiątym roku życia, aby działały na korzyść waszego zdrowia mięśniowego, a nie przeciwko niemu. Teraz przejdźmy od razu do sedna. Jakie to owoce, które, o dziwo, mogą przyspieszać utratę mięśni po sześćdziesiątym roku życia? Szczegółowo omówię każdy z nich, wyjaśniając, dlaczego są problematyczne szczególnie dla osób, które już skończyły sześćdziesiąt lat. Bardzo dojrzały banan. Ach, banan! Taki praktyczny, pożywny i polecany przez tylu dietetyków. Ale tutaj kryje się kluczowy szczegół. Bardzo dojrzałe banany, te już z ciemnymi plamami na skórce, mają znacznie wyższą zawartość cukru niż te lekko żółte. Skrobia obecna w zielonym bananie zamienia się w cukier w miarę dojrzewania. Pani Maria, obserwatorka kanału lat siedemdziesiąt dwa, powiedziała mi, że jadła dwa bardzo dojrzałe banany każdego ranka, myśląc, że robi dobrze jelitom. Po trzech miesiącach stosowania się do moich zaleceń dotyczących zamienników, zgłosiła znaczną poprawę w jędrności nóg i ogólnej energii. Problemem nie jest sam banan, ale stopień dojrzałości i częstotliwość jego spożywania. Bardzo dojrzały banan może zawierać nawet piętnaście gramów cukru, powodując skok glikemiczny, który, jak już wyjaśniłem, może zakłócać syntezę białek mięśniowych. Rodzynki rodzynki to praktycznie bomby skoncentrowanego cukru. W zaledwie jednej szklance rodzynek spożywacie około dwudziestu pięciu gramów cukru, praktycznie tyle samo co mała czekolada. Proces odwadniania koncentruje cukry, znacznie podnosząc indeks glikemiczny. Ponadto, ponieważ są małe i spożywane garściami, bardzo łatwo przesadzić z ilością, nawet o tym nie wiedząc. Wielu seniorów używa ich w koktajlach, jogurtach, a nawet jako szybkiej przekąski, nie wiedząc, że dają swojemu ciału dawkę cukru, która utrudni pracę w utrzymaniu mięśni.
Czy często dodajecie rodzynki do śniadania lub podwieczorku? Czy zauważyliście, że pomimo natychmiastowego zastrzyku energii, to uczucie szybko mija i często następuje po nim spadek energii? Arbuz w dużych ilościach? Arbuz jest orzeźwiający i pyszny, zwłaszcza w upalne dni. Wydaje się nieszkodliwy, ponieważ składa się głównie z wody, ale w rzeczywistości zawiera znaczną ilość fruktozy i ma zaskakująco wysoki indeks glikemiczny. Problem z arbuzem polega na tym, że ponieważ jest tak orzeźwiający i lekki, mamy tendencję do jedzenia bardzo dużych porcji. Duży plaster może łatwo zawierać czternaście gramów cukru. A teraz wyobraźcie sobie zjedzenie dwóch lub trzech plastrów na raz. Badanie przeprowadzone na Katedrze Żywienia Człowieka S G G W w Warszawie wykazało, że częste spożywanie owoców o wysokiej zawartości wody i cukru, takich jak arbuz, u osób powyżej sześćdziesiątego roku życia wiązało się z większymi trudnościami w utrzymaniu odpowiedniego poziomu białka w mięśniach. Bardzo dojrzałe mango. Mango to pyszny owoc tropikalny, bogaty w witaminy, ale także bardzo słodki, gdy jest dojrzały. Średnie mango może zawierać do trzydziestu gramów cukru. Dla porównania to prawie tyle samo, co mała puszka coli. Doktor Krzysztof Kowalski, specjalista geriatrii, który brał udział w badaniach ze mną, zauważył, że pacjenci spożywający mango codziennie mieli większe trudności z utrzymaniem wyników programów wzmacniania mięśni. Czy zauważyliście, jak mango pozostawia to uczucie klejących się zębów ze względu na wysoką zawartość cukru? To wyraźny sygnał, że mamy do czynienia z owocem, który, mimo że odżywczy, należy spożywać z umiarem po sześćdziesiątym roku życia. Piąty. Sok pomarańczowy z kartonu lub nawet świeżo wyciskany w dużych ilościach to jeden z największych wrogów w przebraniu przyjaciela. Sok pomarańczowy, nawet świeżo wyciskany i bez dodatku cukru, traci błonnik podczas procesu wyciskania. To sprawia, że naturalny cukier z pomarańczy wchłania się o wiele szybciej, powodując większy skok glikemiczny. Badanie przeprowadzone przez Instytut Żywności i Żywienia wykazało, że seniorzy, którzy codziennie spożywali więcej niż dwieście mililitrów soku pomarańczowego, wykazywali z czasem większą oporność na insulinę, czynnik, który utrudnia utrzymanie masy mięśniowej. Pan Antoni, sześćdziesiąt osiem lat, zamienił swoją codzienną szklankę soku pomarańczowego na pół pomarańczy zjedzonej z miąższem i błonami i już po dwóch miesiącach zauważył znaczną poprawę w swojej porannej energii i jędrności. Nóg. Czy często pijecie sok pomarańczowy rano na czczo? Czy zauważyliście, że może to dać wam uczucie energii, po którym niedługo potem następuje zmęczenie?
Skąd możecie wiedzieć, czy te owoce naprawdę szkodzą waszemu zdrowiu mięśni? Istnieją pewne sygnały, które mogą wskazywać, że wasza dieta przyczynia się do utraty masy mięśniowej, nawet jeśli staracie się prowadzić zdrowy tryb życia. Pierwszym sygnałem jest nieproporcjonalne zmęczenie. Jeśli czujecie się nadmiernie zmęczeni po prostych czynnościach dnia codziennego, takich jak wejście po schodach lub przyniesienie zakupów ze sklepu, może to być oznaka, że wasze mięśnie tracą siłę szybciej niż powinny. Innym częstym objawem jest uczucie osłabienia w nogach, szczególnie po posiłkach. Wiele osób mówi mi, że po obiedzie lub przekąskach ze słodkimi owocami czują się miękko w nogach lub są one mniej stabilne. Dzieje się tak dlatego, że skok insuliny wywołany przez te owoce może tymczasowo zmniejszyć wydajność mięśni. Rosnąca trudność w wstawaniu z niskich krzeseł lub z toalety bez podparcia jest również ważnym sygnałem. Pani Czesława, obserwatorka kanału lat siedemdziesiąt pięć, powiedziała mi, że musiała coraz częściej używać rąk, aby się podeprzeć, dopóki nie odkryła, że jej zwyczaj jedzenia bardzo słodkich owoców przed snem przyczyniał się do tego problemu. Czy zauważyliście ciemne plamy na skórze, szczególnie na ramionach lub nogach? Może to być oznaka oporności na insulinę, która jest bezpośrednio związana z trudnościami w utrzymaniu masy mięśniowej. Wreszcie, jeśli zauważycie, że pomimo utrzymywania lekkiej rutyny ćwiczeń nie możecie zyskać lub przynajmniej utrzymać swojej siły mięśniowej, może to oznaczać, że wasza dieta działa wbrew waszym wysiłkom. Czy zastanawialiście się, jak się czujecie około trzydziestu minut po spożyciu któregoś z wymienionych przeze mnie owoców? Wasze ciało próbuje wam powiedzieć coś ważnego o tym, jak te pokarmy wpływają na wasze zdrowie mięśni. Teraz, gdy wiecie już, które owoce mogą szkodzić waszym mięśniom, porozmawiajmy o opcjach, które pomogą wam wzmocnić i utrzymać masę mięśniową po sześćdziesiątym roku życia. Nie martwcie się, nie zostawię was bez pysznych alternatyw. Owoce jagodowe, borówki, truskawki, maliny. Owoce jagodowe to prawdziwe skarby dla osób po sześćdziesiątym roku życia. Zawierają antyoksydanty, które zwalczają przewlekły stan zapalny, jeden z czynników, które przyspieszają utratę mięśni. Ponadto mają niski indeks glikemiczny, co oznacza, że uwalniają cukier do krwiobiegu powoli, nie powodując szkodliwych skoków insuliny. Pan Józef, obserwator kanału lat siedemdziesiąt osiem, zaczął dodawać porcje truskawek do swojego śniadania każdego dnia i już po miesiącu zauważył znaczną poprawę w swoim porannym samopoczuciu. Wydaje mi się, że moje nogi budzą się szybciej niż wcześniej.
Powiedział mi. Zielone jabłko ze skórką. Zielone jabłko ma mniej cukru niż czerwone, a spożywane ze skórką dostarcza sporą dawkę błonnika, który spowalnia wchłanianie cukru. Badania przeprowadzone wśród seniorów wykazały, że osoby, które spożywały jedno zielone jabłko dziennie, miały mniej markerów stanu zapalnego we krwi, co jest ważne dla zachowania mięśni. Pani Laura, lat sześćdziesiąt siedem, zastąpiła swojego codziennego banana połową zielonego jabłka i zauważyła poprawę w swoim poziomie cukru we krwi i jędrności nóg już po trzech tygodniach. Awokado technicznie owoc. Awokado jest bogate w zdrowe tłuszcze i ubogie w cukry. Jest potężnym sprzymierzeńcem w utrzymaniu mięśni, ponieważ jest bogate w potas, minerał niezbędny do prawidłowego funkcjonowania mięśni. Ponadto dobre tłuszcze z awokado pomagają w wchłanianiu witamin rozpuszczalnych w tłuszczach, ważnych dla zdrowia mięśni, takich jak witamina D. Doktor Marek Dąbrowski, specjalista żywienia geriatrycznego współpracujący z naszym kanałem, zaleca dodawanie ćwiartki awokado do śniadania co najmniej trzy razy w tygodniu, aby poprawić reakcję mięśni u osób starszych. Kiwi. Kiwi to doskonały wybór ze względu na wysoką zawartość witaminy C i niski indeks glikemiczny. Witamina C jest niezbędna do produkcji kolagenu, który również przyczynia się do zdrowia mięśni i stawów. Badanie przeprowadzone w Nowej Zelandii wykazało, że regularne spożywanie kiwi wiąże się z lepszą regeneracją mięśni po ćwiczeniach u osób powyżej sześćdziesięciu roku życia. Gruszka ze skórką. Gruszka, zwłaszcza spożywana ze skórką, jest bogata w błonnik i ma umiarkowany indeks glikemiczny. Błonnik ze skórki pomaga spowolnić wchłanianie cukru, zapobiegając skokom insuliny. Ponadto zawiera kwercetynę, przeciwutleniacz, który pomaga zmniejszyć stan zapalny mięśni. Ważna wskazówka: zawsze spożywajcie owoce z źródłem białka lub dobrych tłuszczów, na przykład kawałek białego sera z gruszką lub garść orzechów z kilkoma owocami jagodowymi. To pomaga zmniejszyć wpływ cukru z owoców na wasz organizm. Czy próbowaliście już jakiejś z tych kombinacji? Czy zauważyliście jakąś różnicę w waszym samopoczuciu i sile mięśni po dokonaniu tych zamian? Teraz podzielę się z wami praktycznym siedmiodniowym planem, aby zacząć wzmacniać mięśnie poprzez odżywianie. Ten plan obejmuje nie tylko odpowiednie owoce, ale także inne źródła składników odżywczych niezbędnych dla zdrowia mięśni. Dzień jedno. Śniadanie wzmacniające dwa jajka na miękko. Doskonałe źródło pełnowartościowego białka. jeden cztery. Awokado, dobre tłuszcze i potas.
Jedna filiżanka zielonej herbaty, przeciwutleniacze, które wspomagają regenerację mięśni. Jedna dwo zielonego jabłka ze skórką, błonnik i niski indeks glikemiczny. Dzień dwój, popołudniowa przekąska rewitalizująca. Jeden jogurt naturalny bez cukru, białka i probiotyki. Jeden łyżka stołowa nasion chia, omega trzy, jedna dwa szklanki świeżych truskawek, przeciwutleniacze i niski indeks glikemiczny. Jeden łyżeczka cynamonu, pomaga kontrolować poziom cukru we krwi. Dzień trzeci, śniadanie energetyzujące. Jeden kromka chleba razowego, węglowodany złożone, jeden łyżka stołowa masła orzechowego bez cukru, białko i dobre tłuszcze. Jeden kiwi, witamina C i niski indeks glikemiczny. Jeden mała filiżanka herbaty imbirowej, naturalny środek przeciwzapalny. Dzień czwarty. Pożywna przekąska popołudniowa. Jedna mała garść migdałów, białko roślinne i magnez, jedna ko dwa gruszki ze skórką, błonnik i umiarkowany indeks glikemiczny. Jedna filiżanka herbaty rumiankowej, naturalny środek rozluźniający mięśnie. Dzień piąty. Śniadanie proteinowe. Omlet z dwóch jajek i szpinakiem, pełnowartościowe białko i żelazo. Jeden, dwie szklanki borówek, silny przeciwutleniacz. Jeden plaster sera twarogowego, wapń i białko. Jedna filiżanka zielonej herbaty. Przeciwutleniacze. Dzień szósty. Zrównoważona przekąska popołudniowa. Jeden jogurt grecki bez cukru, skoncentrowane białko. Jeden łyżka stołowa nasion dyni, cynk i magnez. Jeden do dwa szklanki malin, przeciwutleniacze i niski indeks glikemiczny. Dzień siódmy. Pełnowartościowe śniadanie dwułyżki stołowe płatków owsianych, błonnik i węglowodany złożone, jedna łyżka stołowa zmielonego siemienia lnianego, omega trzy, jeden dwa szklanki mieszanki owoców jagodowych, przeciwutleniacze. Jedno jajko na twardo, wysokiej jakości białko, jeden filiżanka herbaty z kopru włoskiego, wspomaga trawienie i relaksuje. Ten plan uwzględnia nie tylko wybór odpowiednich owoców, ale także właściwe połączenie składników odżywczych, aby wzmocnić wasze mięśnie. Pamiętajcie, że białko jest niezbędne do utrzymania mięśni i idealnie jest spożywać je w każdym posiłku po sześćdziesiątym roku życia. Czy myślicie, że udałoby się wam przestrzegać tego planu przez tydzień? Jakie zmiany byście wprowadzili, aby lepiej dopasować go do waszej rutyny?
Dotarliśmy do końca tego filmu, który, mam nadzieję, był dla Was odkrywczy. Podsumujmy główne punkty, które omówiliśmy dzisiaj. Po pierwsze, dowiedzieliśmy się, że po sześćdziesiątym roku życia nasz metabolizm się zmienia i niektóre owoce mogą negatywnie wpływać na nasze zdrowie mięśni ze względu na ich wysoki indeks glikemiczny. Zidentyfikowaliśmy pięć owoców, które najbardziej mogą szkodzić waszym mięśniom. Bardzo dojrzały banan, rodzynki, arbuz w dużych ilościach, bardzo dojrzałe mango i sok pomarańczowy. Nie chodzi o to, że są złe, po prostu należy je spożywać z umiarem i mądrze na tym etapie życia. Nauczyliśmy się również rozpoznawać sygnały, że te owoce mogą wpływać na nasze mięśnie. Nieproporcjonalne zmęczenie, osłabienie w nogach po posiłkach, rosnące trudności w wstawaniu bez podparcia i ciemne plamy na skórze. Co ważniejsze, odkryliśmy, co możemy jeść zamiast tych owoców. Owoce jagodowe, zielone jabłko ze skórką, awokado, kiwi i gruszkę ze skórką. I nie zapomnijcie o złotej zasadzie, zawsze łączcie owoce z białkiem lub dobrymi tłuszczami. Wreszcie zobaczyliśmy praktyczny siedmiodniowy plan, który możecie zacząć wdrażać od razu, aby wzmocnić swoje mięśnie poprzez odżywianie. Pamiętajcie, małe zmiany w nawykach żywieniowych mogą mieć ogromny wpływ na wasze zdrowie mięśni, a co za tym idzie, na jakość waszego życia. Nie chodzi tylko o to, by żyć dłużej, ale o to, by żyć lepiej, z większą siłą, energią i niezależnością. Jeśli podobały wam się te informacje i wierzycie, że mogą pomóc innym osobom żyć z lepszą jakością po sześćdziesiątym roku życia, kliknijcie przycisk subskrypcji i aktywujcie dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. I nie zapomnijcie udostępnić tego filmu swoim znajomym i rodzinie, którzy mogą skorzystać z tych informacji. Mam do Was ostatnie pytanie. Który z tych niebezpiecznych owoców spożywacie najczęściej w ciągu dnia i którą ze zdrowych alternatyw najbardziej chcecie wypróbować? Zostawcie komentarz poniżej. Uwielbiam czytać Wasze doświadczenia i pytania. To ja, doktor Aleksander Reis, zaangażowany w dostarczanie naukowo uzasadnionych informacji, aby poprawić Wasze zdrowie i samopoczucie po sześćdziesiątym roku życia. Pamiętajcie, nigdy nie jest za późno, aby zadbać o swoje ciało i odzyskać witalność. Do zobaczenia w następnym filmie.